Odczytywanie własności funkcji na podstawie jej wykresu. W tej części zajmiemy się opisywaniem własności funkcji w momencie, kiedy mamy jej wykres. I tutaj zbieramy sobie wiadomości, które były omawiane we wcześniejszych tematach, czyli dziedzina, zbiór wartości i tak dalej. I dlatego to, co tu widzicie, analizując wykres funkcji, opisujemy jej własności według następujących punktów. I tutaj są te punkty, które tak naprawdę znamy, tylko będziemy je opisywali już w jednej części, w jednym zadaniu, bo będziemy opisywać dziedzinę funkcji, zbiór wartości funkcji, miejsca zerowe funkcji, dla jakich argumentów funkcja przyjmuje wartości dodatnie, a dla jakich ujemne, przedziały monotoniczności funkcji, różnowartościowość funkcji oraz najmniejszą i największą wartość funkcji. Według tych punktów będziemy omawiali własności danej funkcji. I tutaj przechodzimy już do zadania pierwszego, gdzie wykres mamy i będziemy omawiali zgodnie z tymi punktami. Czyli wykres jest i pierwszym punktem zawsze jest dziedzina funkcji. Możemy napisać słownie dziedzina funkcji, ale też możemy od razu przejść do zapisu matematycznego, czyli dziedziną funkcji jest. I teraz zobaczmy, dla jakich x-ów ta funkcja jest określona. Tak naprawdę sprawdzamy najlepiej linijką i tak zobaczmy. Tu może ta podziałka nie jest dobrze widoczna, ale to jest podziałka minus 1, minus 2, minus 3, 4, 5, 6 i tak dalej. I zobaczmy, od jakiego x się zaczyna. No na przykład dla takiego x tutaj na końcu nie ma żadnej wartości. Tutaj też nie ma żadnej wartości. Przechodzimy i widzimy, że dla tego x jest kółeczko puste, czyli wartości jeszcze nie ma, ale następny x już będą. To przeliczmy, ile tutaj jest. Minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Czyli można powiedzieć, że od minus 12 przedział otwarty do... I teraz idziemy, dla tych x-ów są wartości, są, są, są. Jest pewien problem dla tego x-a. Tu wartości nie ma, ale tutaj wartość jest. Czyli jest ta ciągłość. Idziemy, są wartości, są, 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 są. Do minus 1 włącznie. W tym przedziale wartości nie ma. Czyli pierwszym przedziałem, dla którym istnieje dziedzina, to jest od minus 12 otwarty do minus 1 domknięty.
Od minus 12 otwarty do minus 1 domknięty. To jest pierwsza część dziedziny. No to idziemy dalej w prawo. Tutaj wartości nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, ale dla x równego 0 już wartość jest. Czyli już od 0 włącznie idziemy w prawo, idziemy, idziemy, idziemy. Są wartości, są, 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 są. Do tego miejsca, ale bez tego konkretnie x. Jaki to jest x? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli od 0 domknięty do 7 otwarty. Czyli suma od 0 domknięty do 7 otwarty. Ale to nie koniec. Idziemy jeszcze dalej. Tutaj wartości nie ma, nie ma, wartości nie ma. Od tego miejsca są aż do tego miejsca. Tylko przeliczmy, jakie to są xy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Od 10 domknięty do 11, 12, do 13 też domknięty. I mamy pierwszy punkt, tak naprawdę najważniejszy punkt własności, ponieważ określanie dziedziny jest najistotniejsze. Przechodzimy do drugiego punktu. Zobaczmy zbiór wartości funkcji. Zbiór wartości funkcji czytamy linijką tak naprawdę z drugiej strony, czyli od dołu do góry. I tak, no tej wartości funkcja nie osiąga. Jest pewien problem dla tej wartości. Minus 1, 2, 3, 4 dla minus 5. Czy tę wartość osiąga? No w tym miejscu nie. Ale proszę zobaczyć, wartość minus 5 osiąga dla argumentu 13. Czyli wartości osiągane są od minus 5 włącznie. Są wartości, bo przecina linijka są, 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 są. Idziemy dalej, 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 dalej do tego miejsca. I znowu jest problem, czy tę wartość funkcja osiąga, czy nie. No w tym miejscu nie, ale w tym miejscu tak. Czyli to będzie do raz, 2, 3, 4, 5, do 6 włącznie. Czyli jeszcze raz. Od minus 5 i z tego powodu włącznie do 6 i właśnie z tego powodu włącznie. To jest zbiór wartości.
Zbiór wartości, czyli jest od minus 5 włącznie do 6 włącznie. Następnym punktem, trzecim, są miejsca zerowe funkcji. Miejsca zerowe funkcji dość prosto się odczytuje. Jeżeli jest wykres, po prostu idziemy po osi x i patrzymy się, gdzie są punkty wspólne. Na pewno jest to ten punkt wspólny, jest tu, jest tu, tu nie ma i tu. Czyli punkt trzeci. I tutaj, żeby już nie było wątpliwości, bo dziedzina ma taki zapis, zbiór wartości taki zapis, to jednak trzeba byłoby zapisać, że miejsca zerowe x należy, i teraz wymieniamy te x. To jest ten x, przeliczmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, minus 7, minus 7, kolejnym jest tu minus 1, raz, 2, 3, trójka, tu nie ma, i tu było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu jest dziesiątka. To jest ostatnie miejsce, największe miejsce zerowe. Miejsca zerowe już mamy. Przechodzimy do kolejnego. Czwarty punkt. Dla jakich argumentów funkcja przyjmuje wartości dodatnie, a dla jakich ujemne? Ja tylko wrócę do tego wcześniejszego punktu, jak zapisać to inaczej. Tutaj, w tym trzecim punkcie miejsca zerowe. F od x równe jest 0 wtedy i tylko wtedy, gdy x należy, i tutaj wypisujemy to minus 7, minus 1, 3 i 10. To jest bardziej prawidłowy zapis matematyczny. W czwartym punkcie mamy odpowiedź na pytanie, kiedy funkcja przyjmuje wartości dodatnie, a kiedy ujemne. To napiszę już matematycznie. Funkcja f od x przyjmuje wartości dodatnie wtedy i tylko wtedy, gdy x należy. I też odpowiemy sobie w tym punkcie. Funkcja przyjmuje wartości ujemne wtedy i tylko wtedy, gdy x należy. I tu odpowiemy na pytanie, a tu przechodzimy do rysunku, jak to odczytamy. Najlepiej opisywać sobie tutaj tak zwaną siatką znaków, czyli zaznaczając plusy i minusy. Pamiętamy, jeżeli wykres jest nad osią x, to tam zaznaczymy plusy. Jeżeli jest pod osią x, zaznaczymy minusy. Na pewno przed minus 12 tutaj żadnego fragmentu funkcji nie ma, więc w tej części na pewno żadnych plusów, minusów nie wstawiamy. Ale od tego miejsca już wykres jest nad, czyli tu będą plusy, do tego miejsca. W tej części będą minusy aż do tego miejsca. W tej części nie ma żadnych znaków, natomiast w tej części będą plusy, w tej części będą minusy i w tej części, ale tylko stąd dotąd, nie dalej, będą minusy. No i teraz odczytujemy. W tym zapisie mamy szukać plusów. No to odczytamy, gdzie są plusy. Na pewno są w przedziale od minus 12 otwarty do minus 7 też otwarty. Od minus 12 otwarty do minus 7 otwarty. Ale to nie koniec, ponieważ plusy jeszcze są od 0 do 3. Tylko tak, dla 0 przyjmuje wartość dodatnią. Dla 3 to jest wartość 0, czyli nie jest to wartość dodatnia, czyli będzie od 0 domknięty do 3 otwarty. Suma od 0 domknięty do 3 otwarty. Czy jeszcze gdzieś są plusy? No już nie ma. Więc przechodzimy do minusów. Funkcja przyjmuje wartości ujemne. Tu jest tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu jest minus 7. Od minus 7, ale przedział otwarty. Dlaczego? Bo dla minus 7 wartość wynosi 0, a nie jest to wartość ujemna. Czyli od minus 7 otwarty do minus 1 też otwarty. Od minus 7 otwarty do minus 1 też otwarty. Gdzie jeszcze są minusy? No są w przedziale tym. Od trójki otwarty do 3, 4, 5, 6, 7. Od trójki otwarty do 7 otwarty. Czyli suma od 3 otwarty do 7 otwarty. I gdzie jeszcze? Tu jest dziesiątka, czyli od 10, ale otwarty, bo to jest miejsce zerowe, do 13, ale przedział domknięty, bo dla 13 przyjmuje wartość ujemną. Czyli suma od 10 otwarty, ale do 13 domknięty. Następnym punktem są przedziały monotoniczności.
Piąty punkt. Można to pisać słowami, a można też zapisać to w ten sposób. Funkcja rośnie, dwukropek x należy. Funkcja maleje, dwukropek x należy. Funkcja jest stała, dwukropek x należy. No i teraz spójrzmy na rysunek. Patrzymy się tak. Na pewno jako całość ta funkcja nie jest monotoniczna, ale pierwszy fragment jest fragmentem funkcji malejącej. Jak maleje? Od jakiego x? Od minus 12 otwarty do tego x, a tu jest minus 1, 2, 3, 4,5. Do minus 4,5 domknięty. Czyli od minus 12, ale maleje, od minus 12 otwarty do minus 4,5 domknięty. To był ten fragment, gdzie funkcja malała. Od minus 12 do minus 4,5. Potem ta funkcja rośnie. Od jakiego argumentu? Od minus 4,5, ale otwarty, do minus 1 domknięty. Tutaj rośnie. Od minus 4 i 1 druga otwarty do minus 1 i domknięty. Jeszcze raz spójrzmy. Od minus 4,5 otwarty do minus 1 domknięty. Przechodzimy dalej. Potem funkcja ma ten kawałek malejący stąd dotąd.
Trzeba zaznaczyć rodzaj edukacji.
Od 0 do 5 i tu jest dla 0 wartość i dla 5 jest wartość, czyli funkcja maleje od 0 domknięty do 5 domknięty. Maleje, czyli suma, to gdzie jest malejąca, od 0 domknięty do 5 domknięty.
Ale ja na początku miałam to samo.
Już ten fragment zaznaczyliśmy. Potem jest fragment rosnący. Od 5 i wartość jest, do 7 i wartości nie ma. Czyli od 5 domknięty do 7 otwarty funkcja rośnie. Czyli suma od 5 domknięty do 7 otwarty, funkcja rośnie. Potem ostatnim kawałkiem jest ten. Funkcja maleje od ilu? Od 10 do 13. Od 10 do 13 i tu jest wartość, i tu jest wartość, czyli to jest przedział domknięty. Funkcja maleje od 10 do 13.
Suma od 10 do 13. I wykres już przeanalizowaliśmy cały pod tym względem. No ale spójrzmy, tu jeszcze napisaliśmy sobie, że funkcja ma być stała. No ale ponieważ nie było to w żadnym fragmencie, to napiszemy x należy do zbioru pustego.
Dzięki Ci bardzo za telefon. Dzięki Ci, już wiem, że mam do
I w ten sposób mamy omówiony już punkt piąty. Przechodzimy do następnego punktu, punktu szóstego. Różnowartościowość funkcji. Punkt szósty. Punkt szósty. I patrzymy się, jak sprawdzamy różnowartościowość funkcji. Pamiętamy, że jeżeli jest wykres i idziemy linijką od dołu do góry, i jeżeli ta linijka, wykres, będzie przecinała tylko raz, no to jest to funkcja różnowartościowa. A jeżeli jest jakiś moment, gdzie ta linijka przetnie wykres w dwóch bądź więcej miejscach, to nie jest. I spójrzmy, no od razu widać, że ta linijka przecięła w dwóch miejscach. Na przykład tutaj w raz, dwa, trzy, cztery, w pięciu miejscach. No, nie ma sensu już dalej sprawdzać. Zapiszemy po prostu, że w punkcie szóstym funkcja nie jest różnowartościowa.
Nie, nie, to Dzięki Ci bardzo.
Funkcja nie jest różnowartościowa. I punkt siódmy, ostatni. Najmniejsza i największa wartość funkcji. No, najmniejszą wartość funkcji, no to odczytamy, patrząc się, gdzie jest ten wykres najniżej. No to spójrzmy, tutaj wartości nie ma, nie ma, ale jest ta konkretnie wartość minus 5. I tę wartość minus 5 funkcja osiąga dla argumentu 13. Jak to zapisać matematycznie? Punkt siódmy. Funkcja osiąga wartość najmniejszą równą minus 5 dla argumentu 13. Albo funkcja osiąga wartość najmniejszą f od 13 i równa się minus 5. To jest wartość najmniejsza. Funkcja, i teraz zobaczymy, gdzie funkcja osiąga, czy w ogóle osiąga wartość największą. Osiąga tę wartość. Wartość dokładnie 6. Dla argumentu 0. Funkcja osiąga wartość największą równą 6 dla argumentu 0. Albo f od 0 równa się 6. Ja tylko jeszcze powrócę do wykresu, bo tu już się kończy omawianie tej funkcji. Spójrzmy na ten fragment, no powiedzmy ten ostatni, czyli co byłoby, gdyby oba kółeczka były puste. Wtedy po prostu piszemy, że ta funkcja nie osiąga wartości największej. I to samo przy wartości najmniejszej. Zadanie drugie z tego tematu jest konkretnie do pewnego rysunku. Na podstawie wykresu funkcji i tutaj wykres mamy. I po kolei. Podaj dziedzinę i zbiór wartości funkcji. No to piszemy podpunkt A. Dziedzina funkcji równa się zbiór wartości funkcji równa się. Dziedzina. No to wiadomo, idziemy linijką od lewej do prawej strony. Tutaj wartości nie ma, w ogóle nie ma punktów wspólnych. Zaczyna się od minus 7 domknięty. Od minus 7 domknięty do minus 1 otwarty. I to jest pierwszy kawałek, zapiszemy.
Od minus 7 domknięty do minus 1 otwarty, ale to nie koniec, ponieważ jeszcze tutaj wartości nie ma, ale od 0 widzimy domknięty, aż do 5 domknięty i potem już nie ma. Czyli jeszcze jest fragment dziedziny, czyli suma od 0 domknięty do 5 domknięty. Jeszcze raz spójrzmy. Od minus 7 domknięty do minus 1 otwarty. Suma od 0 domknięty do 5 domknięty. W tym podpunkcie mieliśmy jeszcze odczytać zbiór wartości funkcji. No to zbiór wartości funkcji, wiadomo, linijka poziomo i jedziemy tu, wartości nie ma, ale już wartości zaczynają się od minus 3. Od minus 3 włącznie aż do 4 włącznie. Od minus 3 włącznie do 4 włącznie. Od minus 3 do 4. I to jest podpunkt A. Podpunkt B. Mamy obliczyć wartość pewnego wyrażenia, więc ja w podpunkcie B to wyrażenie przepiszę i będziemy odczytywać. Podpunkt B. F od minus 4 razy f od minus 2 odjąć f od 5 i równa się. No to po kolei. Zaczynamy od określenia wartości funkcji f od minus 4. No to szukamy. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. To jest nasz x. Jaka będzie wartość? Idziemy do wykresu i to jest wartość. Czyli f od minus 4 równa się 4. I to wstawiamy tutaj. Czyli f od minus 4 i w miejsce tego wstawiamy już czwórkę. Potem jest razy. Razy. I otwieramy nawias. Odczytamy, co to jest f od minus 2. F od minus 2. Minus 1, minus 2 i wartość jest tu, czyli minus 3. Czyli f od minus 2 równa się minus 3. Czyli jak mieliśmy tu działanie, czyli zamiast tego wpisujemy minus 3. Potem jest odjąć, piszę odjąć i mamy odczytać jeszcze f od 5.
1, 2, 3, 4, 5. Dla argumentu 5 wartość wynosi 1. Czyli zamiast f od 5 wstawiamy jedynkę. No i reszta to już są rachunki, bo to jest 4 razy minus 4 i to jest równe minus 16. Czyli wartość tego wyrażenia, dlatego dla tej funkcji wynosi minus 16. Podpunkt C. Odczytajmy. Podaj przedziały, w których funkcja jest malejąca. Czyli nas interesuje tylko to, kiedy funkcja maleje. Więc ja przygotuję sobie już zapis. Funkcja maleje, dwukropek x należy. Teraz zobaczmy, gdzie ta funkcja maleje. Na pewno to nie jest ten kawałek, ale na pewno to jest ten kawałek. I pamiętajmy, odczytujemy po x-ach, czyli zaczyna się w minus 4 i kończy się w minus 2. Ponieważ dla minus 4 jest wartość, dla minus 2 jest wartość, czyli dla x-ów należących od minus 4 do minus 2 funkcja jest malejąca. Zapisuję. Od minus 4 do minus 2. Czy jeszcze gdzieś ta funkcja jest malejąca? No idźmy dalej. Tu funkcja jest stała, a tu funkcja jest jaka? Malejąca. To dla jakich x-ów? Od trójki włącznie do piątki włącznie. Od 3 domknięty do 5 domknięty. Czyli suma od 3 domknięty do 5 domknięty. To był podpunkt C i podpunkt ostatni D. Odczytajmy. Podaj zbiór argumentów, czyli inaczej mówiąc x-ów, dla których funkcja f przyjmuje wartości dodatnie. Dodatnie, czyli mają być plusy. No to przechodzimy do rysunku. Tu żadnych znaków nie wstawię, natomiast już od minus 7 już będą plusy. Do którego miejsca? No do minus 3. Potem w tej części byłyby minusy, tutaj nie ma, od tej części są plusy Do tego miejsca. Jeżeli mieliśmy mieć wartości dodatnie, to zobaczmy tak. Plusy są skąd? Od minus 7 i już włącznie, bo już tutaj wartość jest dodatnia 1, czyli od minus 7 włącznie do minus 3, ale otwarty, bo dla minus 3 jest miejsce zerowe. Czyli pierwszy fragment, i napiszę to matematycznie, funkcja przyjmuje wartości dodatnie wtedy i tylko wtedy, gdy x należy od minus 7 włącznie do minus 3 otwarty. Jeszcze raz potwierdźmy to sobie. Od minus 7 włącznie do minus 3 otwarty, ale jeszcze jest ten przedział. Od 0 i już włącznie, bo już tutaj jest wartość 3, od 0 włącznie do 5 i też włącznie. Od 0 włącznie do 5 włącznie. Czyli suma od 0 domknięty do 5 domknięty. I to wykonaliśmy wszystkie te podpunkty z tego zadania.